Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. Dzisiaj degustacji nie będzie. Chciałem poruszyć taki temat, o którym kiedyś napisałem taki tekst na, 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 najpierw na Browar Biz, potem na blogu. On się spotkał z dużym odzewem. Dotyczył piwnych mitów, ale że jakby no, temat został wywołany w komentarzu pod jednym z filmów o, o etykietach. Dotyczy jednego z najbardziej barwnych i najbardziej um, spektakularnych mitów, czyli tego, że e, do piwa nie dodaje się e, chmielu, tylko byczą żółć, żeby nadać goryczkę. E, to jest, e, to jest ciekawa sprawa o tyle, skąd ta cała historia się wzięła. Bo ja się miałem okazję rozmawiać z kilkoma ludźmi, którzy pracowali w branży no, kilkadziesiąt lat i generalnie oni tego po prostu nie, nie znali tej historii. Historia wypłynęła parę lat temu tak naprawdę. E, zaczęło się e, chyba od jakichś e, forów dyskusyjnych dla wegetarian, gdzie pojawiły się sensacyjne informacje, że piwo nie jest, nie jest odpowiednie dla wegetarian, dla wegan, bo zawiera produkty pochodzenia zwierzęcego. I oczywiście, jak w każdej mm, historii, jest tutaj ziarno prawdy. Dotyczy to y, tak zwanych, y, znaczy tak zwanych, dotyczy to piw e, bardzo dobrych notabene, e, piw e, z Wysp Brytyjskich, tak zwanych real ale, czyli prawdziwych ale, które są e, m, razem z żywymi drożdżami e, ferment, e, no, no, kondycjonowane w beczkach, żywe piwo z żywymi drożdżami. Ale żeby to piwo było klarowne w, w, w pubie, to do beczki dodaje się też coś takiego, co się nazywa fillings albo isinglass, albo po polsku karuk. To jest, um, to jest wyciąg z pęcherzy pławnych ryb, chyba jesiotrowatych, czy jakichś tam innych ryb, nieważne, który działa podobnie jak żelatyna. Chodzi o to, że po prostu strąca, wiąże osady białkowe w piwie, tak, no a co za tym idzie też drożdże. Po prostu wiąże wszystkie zawiesiny, które są w piwie i powoduje, że mimo że piwo zawiera osad drożdżowy, tak jak na przykład piwo w, refermentowane w butelce, to on po użyciu tego środka jest już na tyle, wiąże się po prostu taką galaretkę, która opada na dno i, i nie trafia jakby do, do szklanki w, przy nalewaniu. Pojawiły się na tych forach no, właśnie takie opowieści, że No bo w Polsce w ogóle tego się nie stosuje, no wyjątkiem było Grodziskie, ale wiadomo, Grodziskie w dziewięćdziesiątym trzecim roku zakończyło swój żywot i po prostu nie używało się takich klarujących środków pochodzenia zwierzęcego w, w, w piwie w Polsce. I mm, moja, moja druga hipoteza jest taka, że wraz z upowszechnianiem się ekstraktów chmielowych. Ekstrakt chmielowy, tutaj odsyłam do filmu o surowcach piwowarskich do chmielu, to jest przetworzona, e, przetworzony chmiel w taki sposób, żeby po pierwsze e, zawierał, e, zabierał mniej miejsca, dobrze się przechowywał, łatwo się dozował e, i po prostu chmiel, robi się wyciąg z chmielu, którym e, ekstrakt, no jak sama nazwa mówi, e, który po prostu ma postać bardzo gęstego, e, bardzo gęstego takiego jakby syropu e, o barwie zielonkawej, zielonkawo-żółtej i y, wydaje mi się, że ta teoria o żółci w piwie narodziła się z tego, że jakiś pracownik browaru, ale nie technolog, nie piwowar, tylko na przykład, nie wiem, magazynier, e, jakiś tam z rozlewu, widział, że po prostu kiedyś, pięć lat temu sypano chmiel, kiedyś tam w szyszce, teraz w granulacie, a tu nagle się okazuje, że z jakichś kanistrów czy z puszek, bo to e, na przykład w e, browarze w Tychach widziałem, e, pytałem o to, e, po prostu powiedziano mi, że to jest po prostu w puszkach i na daną warkę się e, określoną ilość takich pełnych puszek po prostu e, dozuje. E, I że zobaczył, że dodaje się jakąś gęstą ciecz, bardzo gorzką, bo może to tam gdzieś tam spróbowali coś tam z tej puszki. No i wyszło, że to chyba jest Zenek żółć bydlęca, bo to co to może być innego. Eee, dlaczego to jest bzdura? Dlatego to jest bzdura po pierwsze, że e, rozmawiałem naprawdę z kilkudziesięcioma osobami, które pracują w branży i nikt nie potwierdził mi tego, że tak, słuchaj, yy, rzeczywiście nie mów nikomu, ale, ale jest taka sytuacja, że dodaje się byczą żółć. Nie. E, owszem, pojawiły się takie sugestie, jak na przykład rozmawiałem z e, piwowarem z e, Niemiec, e, z Paulanera, z Martinem Zuberem. On powiedział, że a tak, tak, on słyszał, że coś takiego w N R D robili e, za, za systemu. No ale to też nie był żaden konkret, tylko to było na zasadzie takiej, <laughs> że w R F N-ie mówiono, że w N R D dodają e, byczą żółć do, e, do piwa.
E, rozmawiałem naprawdę z ludźmi, którzy pracują w koncernach, którzy się zwolnili z koncernów. To jest po prostu e, nierealne, żeby taka rzecz nie wyszła e, na jaw. Dlaczego? No dlatego, że po prostu, owszem, można powiedzieć, że ci, którzy pracują w, w browarze, nie mają interesu w tym, żeby taką tajemnicę ujawnić, że po prostu będą po prostu zmowa milczenia, spisek ogólnoświatowy, ogólnobrowarniany, nikt tego nie puści pary z gęby. Ale przecież są ludzie, którzy odchodzą z browarów. Odchodzą na emeryturę, zwalniają się albo ich zwalniają. To są e, sytuacje, w których często ten zwalniany e, przechodzi na drugą stronę barykady, jakby, tak? Pracował w koncernie, teraz pracuje w innym browarze, w restauracyjnym, w małym browarze e, lokalnym. E, w jego interesie wręcz byłoby, żeby takie sprawy wyciągnąć, bo dlaczego nie? Mógłby się uwiarygodnić, mógłby e, zbudować sobie piękną historię, że teraz on już warzy prawdziwe piwo, a w koncernie mu kazali byczą żółć dodawać do, do piwa. A jednak takich historii nie ma. E, przeszukajcie sobie e, internet, e, źródła i, i znajdźcie kogokolwiek, kto powie: tak, pracowałem w browarze, byłem piwowarem, czy byłem technologiem, dodawałem byczą żółć. Nie. Zawsze to są opowieści typu słyszałem, mój szwagier, on zna kogoś, kto pracował w browarze, mój sąsiad coś tam, coś tam. To są po prostu opowieści dziwnej treści, gdzie nigdy nie ma powiedziane z nazwiska. Taki i taki mówi, że dodawano byczą żółć. Nie ma takich historii. Jak to się w ogóle stało, że, ta, że ten mit taką, takie zatoczył um, szerokie kręgi? W dwa tysiące dziesiątym roku e, I H A R S, czyli Inspekcja Jakości Handlowej Artykułów Rolnych i Spożywczych, przeprowadził kontrolę w browarach. Po tej kontroli dali lakoniczny taki komunikat, że na pięćdziesiąt skontrolowanych browarów, trzydziestu stwierdzono yy, odstępstwa. Nie napisano, o co chodzi. Znaczy napisano, ale gazety tego, znaczy agencje tego nie puściły dalej, bo, bo to było nieciekawe. Eee, no i napisano, generalnie kontrole dotyczyły tego, że na przykład na etykietach jest za małą czcionką napisane, ile procent alkoholu ma piwo. Albo że na przykład jest napisane e, samo alk, sam skrót alk, ale nie jest napisane O B I, kropka, czyli objętościowo. A to już jest wprowadzanie w błąd, no bo musi być napisane, w jakiej to jest jakby jednostce podana ta zawartość alkoholu. Podobnie było z tym, że alkohol był podawany nie w, przedziale średni, przeciętny, jaki jest zalecany, od wej- znaczy obowiązujący od wejścia do Unii, tylko na przykład podawano sobie alkohol max, czyli tą górne widełki, co było też nadużyciem. Była y, głośna sprawa jakiś czas wcześniej, że właśnie, że masowo piwa obniżały y, alkohol, że teraz to już mniej to piwo alkoholu. No nieprawda, po prostu zmieniły się zapisy prawne i zmieniły się, zmieniło się to, co się pisze na etykiecie. No i y, wszystko by było ok, ale fakt, y, wiadomo jak, jaka to jest gazeta, tabloid, napisał, że oszukują na piwie. No i napisał o tej cholernej byczej żółci. No i jeżeli coś takiego piszą w gazetach, panie, no to znaczy, to jest prawda. Ja powiem szczerze, jak ja to przeczytałem, to ja byłem w ciężkim szoku, że w ogólnopolskiej gazecie, jaka by ona nie była, tabloid, nie tabloid, a pisze się ewidentnie takie bzdury, bez jakiegoś w ogóle y, odpowiedzialności za słowa. Co więcej, doszło do takich sytuacji, że browary za bardzo nie chciały tego komentować, bo tak, w interesie małych browarów było, żeby podtrzymywać ten mit, że koncerny dają byczą żółć. Duzi uważali, że to jest taka bzdura, że w ogóle nie będą tego komentować. E, natomiast no, są przynajmniej trzy powody tego, że e, nie dodaje się byczej żółci. Pomijając już to, że ja wam mówię, że rozmawiałem, że mi powiedzieli i tak dalej, i tak dalej. Po pierwsze, to się nie kalkuluje. Dlatego, że sło- chmielu w piwie, a już zwłaszcza w takim koncernowym, jest bardzo mało. Po prostu, jeżeli w butelce piwa macie chmielu za jeden dwa grosze, to to jest szaleństwo. Myślę, że nawet tyle nie ma. jeden dwa grosze w jednej butelce. O wiele więcej kosztuje butelka, o wiele więcej kosztuje e, no, słód, o wiele więcej kosztuje reklama, transport, magazynowanie tego niż ten chmiel. Chmiel jest przyprawą, wcale nie taką drogą. Chmiele amerykańskie, owszem, one są w cenie, ale chmiel e, taki na goryczkę, na alfa kwasy jest tani, jest nadpodaż tego chmielu. Wszyscy mają tego chmielu potąd. Można go kupić bardzo tanio i yy, no i taka jest prawda, no nie ma po prostu ekonomicznego uzasadnienia w tym, żeby kupować jakąś byczą żółć. Po drugie, jeżeli rzeczywiście jest spisek ogólnobrowarniany, browary to wszystko ukrywają. Dlaczego nikt nie puści farby spośród dostarczycieli tej byczej żółci? Czyli co? Z rzeźni, z, w zakładów, masa, z masarni, no, no nie wiem skąd. Zauważcie y, taką rzecz, że tak naprawdę w Polsce się bardzo mało wołowiny produkuje, bo woło- i dlatego jest między innymi taka droga. Większość wołowiny w ogóle polskiej to się sprzedaje na zachód, bo Polaków nie stać na wołowinę, muszą kupować tylko kurczaki, bo kurczaki są tanie, wołowina jest droga. Wobec czego, dlaczego nie ma historii, że tak, pracowałem w ubojni bydła i tutaj widziałem, jak sprzedajemy do takiego i takiego browaru żółć w kanistrach. Nie ma takich opowieści, to jest bzdura. Poza tym, prawda jest taka, że gdyby coś takiego wyszło, no to y, są aktywiści, ekolo- ekolodzy, zieloni, wegetarianie, którzy jeżeli mieliby jakiekolwiek twarde dane, po prostu poszliby z tym do telewizji, do internetu, wrzucili ten twarde dane, że to, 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 to się robi. E, no niestety e, nie ma takiej opcji, żeby w takim koncernie, w którym pracuje kilkadziesiąt osób, ma jakiś tam, jakąś tam styczność z tym, w którym są procedury, w którym są e, opisane, tam jest wszystko opisane, co do naj, najdrobniejszej e, dupereli. Tam nie ma takiej opcji, żeby ktoś pisał w procedurze, że się dodaje chmiel, a po cichu spod, spod stołu wyciągał bańkę z, by, z, z byczą żółcią. Jeśli już takie rzeczy mogłyby się dziać, to by się działy w małych browarach, ale to też jest absurd, bo mówię, e, zawsze istnieje ryzyko tego, że ktoś kiedyś się zwolni, pokłóci się, będzie chciał zaszkodzić browarowi i takie rzeczy wyniesie. Wobec czego nie ma takiej opcji, żeby to robić nieoficjalnie. A jeżeli by to było oficjalnie, no to browary są kontrolowane przez sanepidy, przez, przez inspekcje handlowe, przez I H A R S, przez różne takie e, organizacje i takich informacji nie ma. Wobec czego e, no naprawdę e, padło tam w tych komentarzach, których ja tam sobie dyskutowałem, padło pytanie, no to jaki dasz dowód, że ta bycza żółć nie jest u, u, używana? No ale jaki można dać dowód? Nie ma dowodu ostatecznego, bo takim dowodem co, co ma być? Że na fakturach nie ma tej byczej żółci? No to powiesz, no a bo to nielegalnie się dzieje. No to jak udowodnić, że się nie jest wielbłądem? Jak udowodnić, że nie używa się byczej żółci? To się nie opłaca, to jest nie do ukrycia. I po trzecie, to yy, prawdopodobnie yy, no byłby, byłby spory problem w ogóle z pozyskaniem tego surowca, bo mówię, yy, no oczywiście zaraz się pojawi argument, że no ale można kupić z Chin. No bo Chiny, oczywiście w Chinach można wszystko wyprodukować, więc dlaczego nie byczą żółć? Um, Tak jak powiedziałem, to wszystko wynika najprawdopodobniej z używania przez browary ekstraktu chmielowego, który wygląda podejrzanie, nie wygląda jak szyszka chmielowa. Eee, browary trochę są sobie same winne, bo, ym, bo nie, dem-, nie przyznają się oficjalnie do tego ekstraktu i też nie dementują tego. No, z jednej strony wychodzą z założenia, że jak zdementują, to i tak ludzie powiedzą, że a no tak, jakby mieli czyste sumienie, to, to by nie, to nie, nie, nie zaprzeczali. Wiadomo, że kłamią, no to co zrobić. Natomiast w, jak zwiedzałem właśnie browar w Tychach, no to oficjalna wersja była taka, że oczywiście używamy granulatu. Ja mówię, no ale chwila, jakiego granulatu? Granulatu może używacie na aromat, ale na goryczkę dajecie ekstrakt chmielowy. No i pan technolog, czy, czy też piwowar, no musiał przytaknąć, że rzeczywiście tak jest, używają ekstraktu chmielowego. Co oczywiście nie oznacza, że to jest z byczej żółci. No, ekstrakt chmielowy, jak sama nazwa mówi, jest robiony z chmielu. No i jeszcze na sam koniec, chociaż to już było przy etykietach. Jeżeli na piwie jest napisane zawiera słód jęczmienny <clears throat> i nie ma wymienionego całego składu, to nie znaczy, że tam nie ma chmielu. To oznacza prawdopodobnie coś innego, że tam oprócz słodu jęczmiennego użyto jakiegoś zamiennika słodu. Czyli albo grysik kukurydziany, albo e, syrop maltozowy czy syrop glukozowy, albo e, cukier na przykład. No cukier teraz jest drogi, więc się nie używa. E, to są rzeczy, które e, browary chcą ukryć, jak podają ten e, tajemniczy zwrot zawiera słód jęczmienny. Chmiel tam jest. Owszem, nie w szyszkach, często nie w granulacie, ale jest chmiel w ekstrakcie. I używając ekstraktu chmielowego w Polsce każdy browar ma prawo otwarcie napisać w składzie chmiel, bo to jest przetworzony chmiel. Bo na przykład w, w Czechach jest e, pisany chmiel i jest e, ekstrakt chmielowy, albo e, oni to nazywają oni to nazywają jakieś tam przetwory chmielowe, czy coś w tym stylu. Także tam na etykiecie można wyczytać jakby różnicę między chmielem a e, tymi jakby wy, przy, przy, przetworami chmielowymi. E, nie wiem, czy was przekonałem, ale naprawdę e, nie ma żadnego uzasadnienia logicznego w tym, żeby dodawać żółć do, do piwa. Chmiel jest ten na goryczkę, jest tani, jest go dużo, nie ma z nim problemów. Po drugie, tego się nie da ukryć. I po trzecie, e, po prostu e, No nie wiem co po trzecie. No po trzecie po prostu się nie używa tej, gorycz, tej, tej, tej byczej żółci, no. Eee, mam nadzieję, że Was przekonałem, że to było w miarę jeszcze jakoś tam sensownie uargumentowane. Piszcie w komentarzach, jeżeli macie dalej wątpliwości, będę dalej e, <laughs> odpowiadał. Natomiast no mówię, no trudno dać e, dowód w postaci takiej, że nie ma na fakturze byczej żółci, no bo jak, <laughs> jak oszukują, no to przecież nie będą mieli na to papierów, tak? Cześć. Do usłyszenia następnym razem. Może przy okazji rozwinie się to w jakiś cykl, zajmę się innymi mitami, które pokutują w polskim piwowarstwie, czy w polskiej wśród, wśród polskich piwoszy.